Słuchajcie, drodzy Państwo, o tym właśnie są te wybory. O tym są te wybory.
eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht.
Uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu dwóch lat lotnisko w Berlinie.
eins, zwei, Polizei, drei, vier, fünf, sechs, alte Keks, sieben,
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo. Właśnie ogórki Urbanka, słuchajcie, ogórki Urbanka nie tylko powinny być w samolocie prezydenckim, tylko właśnie wszyscy, którzy reprezentują polską firmę, jeżeli udaje się, żeby w Mongolii taki produkt, właśnie nasze ogórki, były symbolem.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoki Sejmie, patrzę, że nie ma pana premiera Tuska, nie ma pana ministra Sikorskiego. Bardzo żałuję i apeluję, żebyście państwo uważnie posłuchali, bo się czegoś bardzo ważnego za chwilę dowiecie. Mieliśmy przed momentem posiedzenie zespołu polsko-niemieckiego, na którym przedstawiciel ministra spraw wewnętrznych ujawnił, że wy się boicie już nie tylko przeciwstawić Niemcom w zakresie tych kontroli granicznych, ale wy się boicie nawet zapytać o to, ilu tych migrantów nam przysyłają. Bo drodzy państwo, to są proste fakty. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych mówi o kilkuset osobach w trybie readmisji, w trybie dublińskim, ale Niemcy, i to są oficjalne dane niemieckiej Policji Federalnej, mówią, że odesłali już ponad dziesięć tysięcy ludzi w trybie wewnętrznych przepisów niemieckich, a wy nie wysłaliście ani protestu, ani nawet zapytania, czy to prawda. Co gorsza, Straż Graniczna nawet tego nie wie. Składam wniosek o odroczenie tego posiedzenia i pilną informację rządu, panie ministrze Siemoniak. Co się dzieje? Dlaczego pozwalacie na to, żeby Niemcy przysyłali? Dlaczego boicie się nawet wysłać zapytania w tej sprawie?
eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht.